Zamierzam podlać, będzie trochę pachnieć, pojawi się trochę piany. No to wszystko. Chodzi o wodę, która została użyta przez moją pralkę do prania ubrań oraz do mycia się, wodę z prysznica i umywalki. Zbieram więc moje szare wody do osadnika tłuszczu. Woda się klaruje. W pierwszym zbiorniku wszystkie cząsteczki zawieszone pozostają na powierzchni. Woda przejdzie na drugą stronę, do drugiego zbiornika. Tam znajdą się wszystkie cięższe cząsteczki, a właściwie te nieco cięższe, które opadną na dno, a następnie woda przejdzie do trzeciego zbiornika, gdzie nie będzie już ani cząsteczek zawieszonych, ani tych nieco cięższych, które opadły na dno. I właśnie tam, w trzecim zbiorniku, umieścimy naszą pompę do wody z piwnicy. To właśnie tam będziemy pobierać wodę i kierować ją rurami do ogrodu. I wchodzą do tej rury. W ten sposób mogę podlewać moje rośliny, na przykład takie jak drzewa, pomidory czy bakłażany. Nie podlewam w ten sposób sałat ani warzyw korzeniowych, po prostu dlatego, że woda trafia bezpośrednio na liście. Istnieje ryzyko sanitarne. Natomiast gdy podlewam moje pomidory, szara woda trafia do ziemi, jest filtrowana i roślina pobiera ją przez korzenie. A więc ja jem tylko pomidora. Ryzyko sanitarne jest wtedy znacznie mniejsze. Separator tłuszczu to stara technika, ale wciąż stosowana w miejscach odizolowanych, gdzie nie ma kanalizacji miejskiej. Był tam stary betonowy separator tłuszczu, więc usunęliśmy i wyczyściliśmy ten separator, a następnie zamontowaliśmy plastikowy, który można kupić w sklepie. Woda z zmywarki lub zlewu zawiera resztki, takie jak kawałki mięsa, makaron, ryż. Wszystko to będzie fermentować i może powodować problemy sanitarne. Używam tylko mydła marsylskiego, co wymaga ode mnie trochę pracy, żeby zrobić własny detergent do prania. Mydło marsylskie to albo oliwa z oliwek, albo olej palmowy. Następnie dodaje się trochę siarki, wodę i w ten sposób powstaje mydło marsylskie. Do mojego detergentu używam 20 gramów wiórków na litr wody. Zapachy, tak? Jeśli chodzi o szarą wodę, rzeczywiście jest trochę zapachu. To normalne, prawda? Ale nie utrzymuje się długo, bo jest tylko 300 litrów i podlewam regularnie, więc nie ma czasu, żeby stało się to siedliskiem bakterii. Wodę deszczową, cóż, kiedy pada, zbieramy ją do dawnych szamp. To są te dwa duże zbiorniki, które są w ziemi. Dzięki temu mogę napełniać moje ojas. Woda deszczowa jest używana do wszystkich roślin, nie mam z tym problemu. Ponieważ jest pozbawiona wapnia, nie mam go zbyt dużo. Więc głównym celem jest naprawdę użycie jej do moich ojas. Korzenie również będą pobierać wodę bezpośrednio z oi. Woda nie rozchodzi się tak po prostu. To naprawdę roślina sama szuka źródła wody, a jednocześnie pozwala to utrzymać niewielki, dość wilgotny obszar, dzięki czemu zachowuje się życie w glebie, bo bez wody i wilgoci nie ma życia. Jest sucho, to tylko piasek. Szara rura jest do wody szarej, a zielona rura do wody deszczowej.